Cześć, chciałbym stworzyć serię filmików pod tytułem Sztuka Ataku, gdzie będę prezentować partię, gdzie e, został wykonany bardzo piękny atak lub też dążenia strategiczne do przewagi były niezwykle ciekawe i pouczające, by, byście się nauczyli wykorzystywać pewne, pewne schematy w partii. Pierwsza rozgrywka, którą pokażę, została rozegrana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Danii pomiędzy Johnem Hectorem i Erlingiem Mortensenem. Debiut, który tutaj powstał, to obrona sycylijska. Wariant, który rozpoczyna się w tym momencie posunięciem G cztery, nosi nazwę ataku Keresa. Jest on bardzo nieprzyjemny dla czarnych i zazwyczaj się one go wystrzegają. Jednak w tej partii posunięcie G cztery nastąpiło, a z jakimi skutkami, o tym się zaraz przekonacie. Po G cztery czarne odpowiedziały H sześć, na co nastąpiło H cztery. Już widzimy, że pchanie pionów następuje na skrzydle królewskim, to tam będzie się rozwijać atak. Taki jest, taki jest nasz, przepraszam, taki jest nasz, nasz pierwszy wniosek. Tymczasem czarne do, dążą do tego, by nadgonić nieco rozwój białych, które to są, e, są w przewadze rozwojowej, tak naprawdę. Już widzimy, wieża ustawia się, y, ustawia się po linii G. Będzie tutaj naciskać na punkt G siedem, być może w następstwie kolejnych posunięć gdzieś tam wskoczy, wbije się w pozycję przeciwnika. Po wieża G jeden nastąpiło H pięć, zbicie. Oczywiście pchanie nie było najlepsze. Po pchaniu y, piona, nie wiem, ja bym grał skoczek D siedem, potem być może skoczek B sześć albo skoczek E pięć, z następnym jeszcze posunięciem G sześć, by to skrzydło całkowicie zablokować. Wtedy białe nie miałyby już żadnych możliwości ataku, dlatego też zdecydowały się one zbić pionka. Nastąpiło odbicie oczywiście i goniec G pięć, skoczek F sześć. Zapewne większość z Was zdecydowałaby się na posunięcie F sześć, które jest posunięciem słabym ze względu na to, że tego skoczka całkowicie blokuje. W przypadku posunięcia skoczek F sześć on ma jeszcze jakieś tam możliwości, czy to tu, czy tu, jeżeli ten pionek gdzieś sobie pójdzie oczywiście. I pozbędziemy się związania. Po skoczek F sześć białe zdecydowały się zagrać hetman D dwa, na co nastąpiło hetman B sześć, atakując oczywiście punkty D cztery i B dwa. Punkt D cztery jest broniony, zajmijmy się więc punktem B trzy, więc białe zagrały skoczek B trzy.
Na co nastąpiło goniec D siedem i goniec E dwa. A sześć. Dobrze. Spójrzmy na pozycję. Czarne sprawują kontrolę nad polami E pięć i H pięć, lecz białe właśnie za pomocą tych pól będą chciały wyrobić słabości po stronie przeciwnika na polach D sześć i F sześć. Na razie tego nie widać, bo jest bardzo dużo figur, jednak mam nadzieję, że wasza wyobraźnia działa i jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak to dalej się potoczy. W każdym razie czarne, przepraszam, białe zagrały H pięć. I teraz, jeżeli pion pójdzie na H sześć, to będzie on cierniem wokół czarnych. On się stanie bardzo nieprzyjemny. Jeżeli on pójdzie na H sześć, oczywiście niemożliwe jest bicie, bo wtedy leci skoczek. To mam nadzieję, że jest widoczne. A bicie wieżą jest nie wiadomo z oczywistych, nie, niemożliwe z oczywistych powodów, bo ten goniec wtedy odbija. Po H pięć jedynym logicznym rozwiązaniem jest skoczek bije H pięć. Jednak są pewne wady tego posunięcia. Pierwsza sprawa to taka, że ten skoczek stoi bardzo, bardzo źle na tym polu H pięć, stoi na bandzie, nie ma żadnych perspektyw. Kolejna sprawa to otwarcie przekątnej G pięć D osiem. Nie jest to istotne ze względu na atak na króla, lecz na to, że czarne nie będą miały możliwości prowadzenia wieży na pole D osiem, co mogłoby być istotne ze względu na pozycję białego hetmana, jak i półotwartą linię D. Po skoczek bije H pięć, białe zagrały wieża H jeden, to ruch bardzo oczywisty, związuje skoczka po linii H. G sześć i długa roszada. Białe nie przejmują się pionkiem F, yy, grają dynamiczne szachy, nie przejmują się stratami, prą do przodu, tak poniekąd, ale nie forsownie. Hetman bije dwa, F dwa, logiczny, logiczne posunięcie i E pięć. Celem posunięcia E pięć jest uwolnienie y, pola E cztery dla skoczka. Dlatego też czarne starają się o ten punkt walczyć. Grają hetman F pięć, król B jeden i D pięć. Teraz to pole jest bronione przez hetmana i przez pionka. Wieża D E jeden, następnie D cztery. Tragiczny błąd, a dlaczego? O tym się zaraz przekonacie. W mojej opinii lepszym posunięciem było być może hetman F dwa, powtarzając pozycję z tym hetmanem wciśniętym w pozycję, pozycję białych. Po D cztery nastąpiło oczywiście bicie, bicie. Zauważmy, że nie można hetman bije E pięć ze względu na następującą kombinację.
Teraz oczywiście <clears throat> białe, białe są z figurą w przód. Nie można odbić, ponieważ wtedy tracimy hetmana. Dlatego też yy, czarne zdecydowały się na bicie skoczka, po czym to białe odbiły i czarne wzięły gońca. Następne posunięcia to skoczek E cztery, logiczne bardzo, atakuje najbardziej newralgiczne punkty w pozycji przeciwnika, hetman D osiem i goniec bije H pięć. Teraz czarne mają dwie możliwości. Pierwsza z nich to oczywiście bicie. Po biciu następuje skoczek F sześć, król E siedem i hetman D sześć mat. Czarne zdecydowały się na zagranie goniec G siedem. Z oczywistym, oczywiste posunięcie, żeby król po szachu miał ucieczkę na pole F osiem. Po G siedem białe zdecydowały się zbić na G sześć, po czym to nastąpiła wymiana wież i odbicie. Teraz po skoczek D sześć szach czarne zrezygnowały. Dlaczego? Gdyż po król F osiem, hetman F cztery, król G siedem, hetman F siedem mat, a jeżeli czarne będą chciały się zasłonić na przykład gońcem, no to oczywiście my mamy ruch wieża H osiem, wieża H osiem, tak, wieża H osiem z następnym hetman H sześć mat. Mam nadzieję, że to widzicie. Co w tej partii, partii było istotne? Przede wszystkim strategia białych. Strategia białych nie opierała się na forsownych wariantach, lecz na budowaniu napięcia, na coraz bardziej, coraz bardziej naciska, naciskały białe figury na pozycję przeciwnika, co w końcu doprowadziło do błędnych decyzji, tak jak to posunięcie D cztery. Nie sądzę, żeby ono było e, przegrywające partię w sposób natychmiastowy, jednak w wyniku kolejnych posunięć białe zdobyły, zdobyły punkt w tej partii. Dzięki, do usłyszenia.